No i mi ściszyło.
A, A, ja, I, A, O, E, U, E, I, A, E, O, U.
Bywa, bywa.
O.
Cholera.
Ktoś dzwoni.
Nieprofesjonalizm.
Ale przynajmniej dobra muzyczka leci.
Czemu nie wyciszyłeś telefonu? Bo ja swój wyciszyłem. Dawno wyciszyłem swój telefon.
Cicho, dobra piosenka. O. Siema. Ja jestem Major.
Ja jestem Leszkiem.
I oglądacie TENTROLLE.
Ten trolle.
Zaczynajmy.
Od zajebistego obrazku.
Od obrazku?
Od obrazku.
Zaczynamy od obrazka.
Songo!
Ku, który walczy z Bronkiem.
Burkiem.
Król Bronek.
Króliczek wielkanocny.
No, tak, obrazek zajebisty.
Mroczny. Mroczny fanarcik.
Przejdźmy dalej.
Jimmy Kimmel ostatnio wjechał z zajebistym tematem na YouTubie. W zasadzie on to puścił w swoim programie, ale na YouTube'a to wrzucił kawałek, urywek. Zastand-upił w zasadzie.
A, bo to stand-uper.
To jest jego, no taki program Tiku Tiku Riki Riki. Zażartował sobie a propos YouTube Gaming, platformy wchodzącej na YouTube'a, streaming, streaming by Google. Oglądanie tego, jak ktoś gra w gry, to jest tak, jakbyś poszedł do sklepu, wróć do restauracji i patrzył, jak ktoś wpieprza twój obiad. Wylała się oczywiście gównoburza na YouTubie.
No dobra, idzie sobie modelka i jej za to płacą i ludzie oglądają.
No nie, to są akurat downy. Tutaj nie ma argumentu.
No i przynajmniej anorektyczki, kurde.
<laughs> Tutaj nie ma argumentu, że to jest słuszne. O ile się można jeszcze obronić, że e-sport to jest trochę jak sport. Tak, oglądanie chudych modelek jest jak oglądanie chudych modelek, czyli jest bez sensu i pase.
Pase.
Ale Jimmy, masa komentarzy. Żeby ci umarła koza, zabiję ci matkę, dostań raka, twoja stara, nie bo ty.
Sam jesteś.
Żeby ci przejechał hammer, którym by jechali, wyładowany byłby po brzegi uchodźcami i żeby na końcu nasrał na ciebie pies. To jest typowe dla oczywiście głupków, co w tym internecie sobie siedzą.
O. Nobów. Noby. Głównie albo gówniarze, albo ruski.
Albo Polaczki, cebulaczki.
Albo Turki, o jeszcze Turki.
I cebulaki. Nie bądźcie cebulakami. Nie bądź cebulą.
Nie.
Kup czosnek.
Który w sumie jest bardzo podobny do cebuli, tylko gorzej wali.
Ale jest zdrowy.
Cebula też jest zdrowa.
Wracając, to Jimmy Kimmel fajnie tam dalej cisnął. Kluczem do tego jest to, nie rozumieją pewnej zasady, że kurde, program komiczny rządzi się pewnymi swoimi prawami.
Czarnym humorem.
No szydzisz, kurde, z wszystkiego, tak for fun dla beki.
Swego co chcesz.
Jeżeli coś ma jakiś tam zalążek debilizmu, no to to wywlekasz. Tak samo głupie, jak się głębiej zastanowimy, jest.
Polityka.
<laughs> Polityka. Głupie jest oglądanie, jak ktoś gra w gry. Lepiej samemu grać w grę. Tak samo głupie jest oglądanie, jak ktoś je obiad, lepiej samemu jeść obiad. I tak samo głupie jest oglądanie, jak ktoś gra w piłkę, lepiej samemu grać w piłkę.
Dlatego nie warto siedzieć przed komputerem i spędzać nad komputerem kilkanaście, kilka godzin dziennie.
No, oczy się psują, wzrok też się psuje.
No, w sumie tak. Poprzez oczy to do wzroku doprowadza.
Później się pieniądze na okulary wydaje.
Tak, a to nie jest tania sprawa.
A jak chce się mieć modne oprawki, to pieniądzki trzeba zarobić. I pieniążki na oprawki modne trzeba będzie, kurde, wydać.
No.
I co wtedy?
No, ale już w sumie to już będzie tak pogłębiona wada, że ciężko wydawać... Znaczy, że ciężko mieć fajne oprawki do takich, kurwa, dędek. Od słoika.
Taki wstępnie jak z trzynastego posterunku. Jakieś takie fikuśne oprawki. Zielone, takie hipsterskie. Cześć! Cześć! Zatańczysz?
E, sorry, nie ma miejsca już na parkiecie dla nas dwóch.
Cholera.
Nie, <laughs> nie.
Wracam do mamy.
A kurde, jak można to oglądać? Są mistrzostwa.
Ja nie wiem.
Ej, kolego, słuchaj, wpadniesz dzisiaj do mnie na mecz? Jaki, jaki, jaki? Kto gra? E, no, wiesz.
Virtus Pro będą Pasza Biceps.
He. E, ogólnie Japończycy są najlepsi, ale Polacy idą tuż, tuż za nimi, nie?
Ich cisną ich, jedziemy ich. Ja nie wiem, jakim trzeba być debilem, żeby oglądać jakiekolwiek mistrzostwa. Cokolwiek.
Ej, a te mistrzostwa lecą przed czy po dobranocce? No bo to gówniarze, nie?
To zależy. Od strefy. Jak jesteś w U S A, to przed, a jak jesteś w Europe, to po.
Narażenia.
Chyba że są w Japan, to wszyscy przed. Bo tam jest do przodu, u nas jest do tyłu.
No, no, no.
Dobranocka to przed dobranoc. Czyli Amerykanie wtedy wagarują, bo są w szkole.
Grupę kutasiarzy.
Ale jakim downem trzeba być, żeby oglądać? Dotę dwa. Internationala piątkę.
Lola.
Lola. Season Championship. E M. Extreme Masters. Trzeba być takim downem, żeby Dreamhacka oglądać.
O dziewiętnastej na E S P N.
Ja, jak ja bym po prostu tak miał, to ja bym się zaczął ciąć. O, ciąć bym się zaczął. Jakbym kiedyś odkrył, że oglądam Internationala piątkę na Twitchu, to bym się pociął.
Na czym?
Na Twitchu.
Co to?
Serio, nie wiem, co to jest Twitch. Polecamy Festiwal Improwizacji Teatralnych, który będzie w Krakowie.
Improfest. dwudziesty, dwudziesty drugi listopad roku pańskiego aktualnego bieżącego.
Jeżeli tam będziecie, możecie podejść do nas. Powiecie nam, jaki był obrazek z dzisiejszego odcinka.
Tak, po co?
Browara dostaniecie.
Przekupna szuja, lubię to.
Ale takiego do dobrego browara.
<laughs> Specka. Te, taką czarną kobrę.
No.
Słyszałem, że w ogóle w różnych rejonach różnie się mówi na specka. U nas na Pomorzu, w Gdańsku, mówimy się czarna kobra.
Specjal. Tak?
Czarna... Nie słyszałeś o czarnej kobrze?
Nie.
Dobra, to u mnie na dzielni się mówi czarna kobra.
U mnie nie.
Jak u was na dzielniach mówi się inaczej na specka, piszcie w komentarzach, jak się mówi na czarną kobrę, żeby być eloziom.
Co pierwszy, ten lepszy.
Ma ta czarną kobrę, fight, specka, specjala.
Pierwsza trójka. Stawia ten, do którego podejdziecie. <laughs>
A w ogóle tam będziesz?
No będę, będę, no. Chyba. Ale on będzie. Koniec.
Papa. Dyrym, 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 dyrym. Dyrym, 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 dyrym.